F-16 Fighting Falcon to jeden z najbardziej znanych i najczęściej używanych samolotów wojskowych na świecie. Pół wieku od pierwszego lotu. Siły Powietrzne Stanów Zjednoczonych najczęściej używają tego wojskowego samolotu o stałych skrzydłach. Od 1975 roku powstało ponad 4600 sztuk, z czego ponad 2000 nadal lata na świecie. W 2024 roku Ukraina jako 30. kraj wprowadziła F-16 do sił powietrznych, dołączając m.in. do Izraela, Pakistanu, Danii, Holandii, Tajlandii i Wenezueli. Stany Zjednoczone Ameryki zatwierdziły sprzedaż 12 myśliwców F-16 CD Block 70 do Peru, co pokazuje stałe światowe zapotrzebowanie na ten wszechstronny samolot. Oczywiście F-16 produkowane dzisiaj znacznie różnią się od tych, które powstawały w latach 70. i 80. Myśliwiec był wielokrotnie modernizowany, by poprawić osiągi i wprowadzić nowe technologie wojskowe, a ulepszenia nadal trwają. F-16 przekazane Ukrainie to starsze modele, jednak zostały gruntownie zmodernizowane przed dostawą. W szczególności otrzymały one bardzo specjalną modernizację swoich zdolności w zakresie walki elektronicznej, zaprojektowaną specjalnie po to, by dać im przewagę w wyjątkowych okolicznościach trwającej wojny Ukrainy przeciwko najeżdżającym Rosjanom. Ta historia stojąca za modernizacją ujawnia ważne szczegóły dotyczące tego, jak prowadzone są współczesne działania powietrzne i jak Ukraina wykorzystuje swoje F-16 w tej wojnie. Przejdźmy do szczegółów. Do połowy 2025 roku członkowie NATO zobowiązali się dostarczyć Ukrainie co najmniej 85 myśliwców F-16. Holandia zobowiązała się dostarczyć 24 sztuki do maja 2025 roku. Do końca lutego 2025 roku Dania dostarczyła co najmniej 12 z 19 obiecanych, Norwegia dostarczyła 14 zamiast zapowiadanych 6, a Belgia obiecała 30 kolejnych. Dostawa się opóźniła, lecz wszystkie 30 trafi do 2028 roku. Nie wszystkie z 85 F-16 mają aktywne role operacyjne. Co najmniej 18 F-16 dostarczonych przez Holandię zostało przeznaczonych do szkolenia ukraińskich pilotów w ich obsłudze, głównie w Europejskim Centrum Szkolenia F-16 w Rumunii. Niektóre mogą zostać wykorzystane jako części zamienne. Stany Zjednoczone ze swojej strony nie dostarczyły do tej pory żadnych operacyjnych F-16. Siły powietrzne Stany Zjednoczone Ameryki zastępują stare F-16 nowymi F-35 Lightning II. Proces miał zakończyć się do końca 2025 roku. Z powodu opóźnień F-35 Stany Zjednoczone Ameryki modernizują flotę F-16, by utrzymać je w służbie do lat 40. XXI wieku.
Tak więc nie brakuje zapotrzebowania na serwisowanie i modernizację F-16. Zarówno Stany Zjednoczone Ameryki, jak i 30 innych krajów używających tego myśliwca dotyczą też części zamiennych. Często pochodzą z amerykańskich zapasów starszych F-16, zarówno w przypadku serwisowania, jak i dostarczania części zamiennych. Stany Zjednoczone z pewnością stanęły na wysokości zadania, jeśli chodzi o Ukrainę. W maju opublikowano zdjęcia częściowo zdemontowanych F-16 ładowanych na ukraiński samolot transportowy Antonow 124 w Arizonie. Trackery lotów wykazały później, że transport trafił do Polski. Rzecznik Sił Powietrznych potwierdził, że Stany Zjednoczone Ameryki wspierają europejskie F-16 dla Ukrainy, przekazując jej wycofane i niesprawne F-16 na części zamienne. Te F-16 wycofano z Stany Zjednoczone Ameryki i nie nadają się do lotu. Brakuje im kluczowych części, np. silnika i radaru, więc nie nadają się do użytku operacyjnego. We wrześniu Departament Obrony Stany Zjednoczone Ameryki zawarł nowy kontrakt z Lockheed Martin na serwisowanie ukraińskich F-16. Umowa na 259 milionów dolarów obejmuje pracę w Fort Worth w Teksasie z zakończeniem planowanym na maj 2029 roku. Finansowanie zapewnia Inicjatywa Wsparcia Bezpieczeństwa Ukrainy, program Departamentu Obrony Stany Zjednoczone Ameryki wspierający obronę Ukrainy poprzez szkolenia, dostarczanie sprzętu oraz inicjatywy doradcze. Kontrakt dotyczy przygotowania podręczników, dokumentacji i materiałów technicznych dla specyficznych potrzeb ukraińskich sił powietrznych. To zapewnia natychmiastowe wsparcie dla przekazanych samolotów i umożliwia Ukrainie w przyszłości samodzielną obsługę i eksploatację. F-16, jak inne nowoczesne myśliwce, potrzebują zaawansowanej obsługi technicznej i regularnych modernizacji. F-16 przekazane Ukrainie nie są nowe. Większość służyła w poprzednich siłach powietrznych przez dekady. Przed przekazaniem przeszły kilka modernizacji, z których najważniejsze to tajne ulepszenia zdolności walki elektronicznej. Nie wiadomo, jakie wersje F-16 przekazały Ukrainie Dania lub Norwegia. Holenderskie samoloty to F-16 AM lub BM, a belgijskie F-16 AM. Jednak uważa się, że wszystkie te samoloty przeszły modernizację w ramach programu Block 20 Midlife Update, czyli Midlife Update, co doprowadziło je mniej więcej do nowoczesnego standardu M65. Modernizacja obejmowała integrację precyzyjnej broni do ataków naziemnych oraz ulepszenie kokpitu, radaru i oprogramowania. Holenderskie myśliwce mają zasobniki rozpoznawcze Mars, Recce Light, nawigacyjno-celowniczy Lantern oraz nowoczesne Lightning AT i Sniper. Te zasobniki mogą znacząco poprawić warunki operacyjne, możliwości oraz świadomość sytuacyjną. F-16 miały także radarowy odbiornik ostrzegawczy ANALR 69E, który zwiększa wykrywanie i unikanie zagrożeń. Następnie, co kluczowe, ich oprogramowanie zostało zoptymalizowane, aby radzić sobie z ewoluującymi rosyjskimi zagrożeniami w spektrum.
Tak twierdzi elitarna 68. Eskadra Walki Elektronicznej Sił Powietrznych Stany Zjednoczone Ameryki, przeprowadzająca tę modernizację. 68. Eskadra Walki Elektronicznej powstała w 1943 jako 68. Eskadra Uzupełnień Stacji w 1993 przemianowana na 68. Eskadrę Wsparcia Testów, a obecną nazwę otrzymała w 1999 roku. Obecnie działa jako jednostka w ramach 350 Skrzydła Walki w Widmie Sił Powietrznych z siedzibą w bazie Eglin Air Force na Florydzie. Jednostka jest wyłącznym dostawcą oprogramowania zadaniowego dla amerykańskich sił powietrznych i eksportu wojskowego ofensywnych systemów walki elektronicznej. Oferuje całodobowe awaryjne przeprogramowywanie systemów walki elektronicznej. 68. Eskadra Walki Elektronicznej to Centrum Walki Elektronicznej Sił Powietrznych. Doskonałość, skoncentrowana na zwiększaniu skuteczności bojowej i przeżywalności Stany Zjednoczone Ameryki oraz ich strategicznych partnerów poprzez opracowywanie, testowanie i dostarczanie wsparcia w zakresie pełnego spektrum walki elektromagnetycznej. Eskadra składa się z trzech sekcji: SWA, SWB i SWC. SWA. SWC to specjaliści od inżynierii i sprzętu, przeprogramowujący dane misji F-15, F-16 i E-3 dla 28 krajów partnerskich. SWB to personel operacyjny, wsparcia testowania, technologia informacyjna, rozwoju oprogramowania, zarządzania, analizy budżetu oraz bezpieczeństwa i obiektów. Jednostka zbiera dane o zagrożeniach dla F-16 i tworzy oprogramowanie wspierające pilotów w ich pokonywaniu. To może być na przykład najnowszy profil radaru rosyjskiego Suchoj 35 widoczny na ekranie F-16. Mogą to być algorytmy informujące o obronie F-16. Dyspensery, kiedy zrzucać flary lub dipole, zależnie od prędkości i charakterystyki lotu rosyjskiego pocisku ziemia-powietrze. Jednostka ta historycznie wspierała ponad 70 systemów dla więcej niż 40 krajów. Według głównego inżyniera modernizacje ukraińskich F-16 były wyjątkowym i szczególnie trudnym przypadkiem. System walki elektronicznej używany w tych F-16 był nieznany i nie pochodził z wyposażenia Armii Stanów Zjednoczonych. Eskadra musiała szybko zrozumieć i przeprogramować nieznany system w krótkim czasie. 68. Eskadra Walki Elektronicznej podjęła wyzwanie, a główny inżynier podkreślił, że zespół czuł się zobowiązany do sukcesu. Uważali, że przeprogramowanie jest kluczowe, aby przeciwdziałać rozwijającym się rosyjskim zagrożeniom w spektrum elektromagnetycznym, w tym zakłócaniu i fałszowaniu sygnałów. Główny inżynier stwierdził, że większość ośrodków przeprogramowania uznałaby to za niemożliwe. To nowa polityka. Spojrzeliśmy na siebie i stwierdziliśmy, jeśli nie my, to kto?
Nadajemy się najlepiej do tego zadania. Zebrali specjalny zespół składający się z doświadczonych ekspertów i młodych, zdolnych inżynierów, aby zmierzyć się z wyzwaniem przeprogramowania. Zespół rozpoczął pracę na danych z Danii i Norwegii, po czym dostosował procesy, by lepiej zrozumieć działanie systemu EW. Wysłali członków zespołu do zagranicznego laboratorium partnerskiego, by razem opracować i przetestować system. To nie jest nasza standardowa procedura, powiedział dyrektor 68. EWS. Zespół rozgryzł system w 2 tygodnie. Współpraca z zagranicznym partnerem przy tworzeniu najlepszego pliku danych misji to wyjątkowe osiągnięcie, możliwe dzięki talentowi w eskadrze i skrzydle. W zaledwie 2 tygodnie 68 EWS przetestował i zweryfikował unikalne elementy wymagane przez Ukraińców, a także usprawnić proces przeprogramowania prowadzony przez wszystkie strony. Ukraina została oficjalnie objęta zagraniczną sprzedażą wojskową Foreign Military Sales dla 68 EWS. Pozwala to jednostce stale przeprogramowywać system na podstawie opinii Ukraińców, co stanowi odejście od standardowej procedury. Tradycyjnie informacje zwrotne z przypadków Foreign Military Sales pochodziły ze szkoleń, ale Ukraina dostarczy dane sprawdzone w boju, aby poprawić możliwości. To może być kluczowe nie tylko dla utrzymania F-16 Ukrainy w dobrej kondycji, ale też dla modernizacji F-16 w NATO i flotach państw partnerskich. Dyrektor 68. Eskadry Walki Elektronicznej podkreśla, że w konflikcie z równym przeciwnikiem koalicjanci muszą stosować te same zasady, by dominować w spektrum. F-16 z przeprogramowaną kapsułą nie zdobędzie sam przewagi, ale może chwilowo zapewnić lokalną przewagę powietrzną, aby osiągnąć cel o strategicznym znaczeniu i wpływie. Jakie ulepszenia walki elektronicznej wprowadziła 68. Eskadra i jaki mają wpływ na Ukrainę? To w dużej mierze spekulacja. Zdolności walki elektronicznej ukraińskich myśliwców pozostają obecnie ściśle tajne. Z nielicznych zdjęć, które się pojawiły, wynika, że duńskie F-16, które były jedynymi dostępnymi, gdy 68. Eskadra Walki Elektronicznej nad nimi pracowała, zostały wyposażone w pylony od duńskiego producenta zbrojeniowego TERMA. Pylony te mogą przenosić zakłócacze walki elektronicznej, wyrzutnie flar i dipoli oraz są zintegrowane z systemem samoobrony myśliwca. Firma Terma odpowiada niemal w pełni za nieznany system walki elektronicznej, którego oprogramowanie 68. Eskadra Walki Elektronicznej zaktualizowała w jednostce zarządzania ALQ 213-5 Electronic Warfare Management Unit. Sprzęt systemu to połączony kontroler i jednostka sterująca. To element znanej gamy kontrolerów Terma, używanych według firmy na ponad 2500 samolotach i co najmniej 25 typach platform w ponad 15 krajach. Jednostka łączy kompaktowy rozmiar z wydajną platformą i sterowaniem kokpitem.
oferując liczne interfejsy i moc obliczeniową. To umożliwia łatwą integrację dowolnego czujnika ASE lub systemu efektorów oprócz podstawowych funkcji samolotu i sprawia, że modernizacja jest stosunkowo prosta. W wyniku tego przekonującego profilu zainstalowano go na samolocie Stany Zjednoczone Navy, P-8A Poseidon i śmigłowcach NH-90 holenderskich sił powietrznych jako część modułowej kapsuły Therma Aircraft Survivability Equipment. Został zainstalowany na 144 myśliwcach F-16 V Tajwanu oraz zmodernizowanych F-16 dostarczonych Korei Południowej przez Stany Zjednoczone Ameryki w 2015 roku. Duńskie siły powietrzne zamontowały system ALQ 213-5 w F-16 w latach 2000 w ramach Narodowego Kontraktu Modernizacyjnego. Prawdopodobnie ta Electronic Warfare Management Unit została zamontowana w F-16 przekazanych Ukrainie przez Danię i zmodernizowanych przez 68. Eskadrę Walki Elektronicznej. Jeśli chodzi o oprogramowanie, kod źródłowy i algorytmy, z których korzysta, są ściśle tajne, tak jak powinny być. Jednak mamy całkiem jasne pojęcie o tym, co ono robi. Oprogramowanie Electronic Warfare Management Unit zwykle gromadzi dane o zagrożeniach, np. długości fal radarów wroga, cechy lotu i sygnatury radarowe pocisków przeciwnika. Czasem podawane są dane umożliwiające systemowi obrony samolotu fałszowanie położenia lub sygnatury radarowej na radarze przeciwnika. Czujniki F-16 podczas lotu muszą precyzyjnie wykrywać, kategoryzować i reagować na wykryte częstotliwości. Korzystając z danych tej biblioteki zagrożeń, operatorzy obrony przeciwlotniczej, radarów i nadajników wiedzą, że ich sygnatury są podatne na wrogie systemy walki elektronicznej. By ograniczyć podatność na ataki wojny elektronicznej, od dawna stosują taktyki jak zmiana trybu pracy, częstotliwości czy inne działania zmieniające sygnaturę emisji. Systemy walki elektronicznej muszą być regularnie przeprogramowywane, by aktualizować bazy danych i reagować na nowe zagrożenia. Na ukraińskim niebie regularnie pojawiają się nowe lub zmodyfikowane drony, pociski i bomby szybujące z obu stron. Wysyłają sygnatury, które trzeba dodać do biblioteki zagrożeń Electronic Warfare Management Unit. Na szczęście dla Ukrainy, amerykańskie biblioteki zagrożeń wojny elektronicznej są najpełniejsze na świecie. Niektórzy mogliby nawet powiedzieć, że to jedna z największych przewag, jakie mają amerykańskie siły zbrojne w porównaniu do swoich głównych rywali. To głównie efekt wszechobecnych możliwości nadzoru Stanów Zjednoczonych. Nie do pomyślenia, by 68. Eskadra Walki Elektronicznej nie zainstalowała najpełniejszej bazy rosyjskich sygnatur zagrożeń podczas aktualizacji oprogramowania.
Stany Zjednoczone zebrały tak dużo danych o rosyjskim uzbrojeniu, że ich baza może mieć więcej szczegółów elektronicznych o rosyjskiej broni niż sami Rosjanie. Codzienne loty samolotów i dronów szpiegowskich NATO nad Morzem Czarnym, blisko rosyjskiej przestrzeni powietrznej, trwają od początku inwazji. Drony zwiadowcze dalekiego zasięgu RQ-4 Global Hawk oraz ich morska wersja MQ-4C Triton były regularnie śledzone. Dołączyły do nich załogowe samoloty RC-135 Rivet Joint do wywiadu elektronicznego oraz wcześniej wspomniane P-8A Poseidony. Poza zwykłym zwiadem wojskowym, ich zadaniem jest zbieranie danych z walki elektronicznej potrzebnych programistom 68. Eskadry Walki Elektronicznej do tworzenia algorytmów. Biblioteka profili zagrożeń w ukraińskich F-16 zapewne obejmuje wszystkie rosyjskie dane z pierwszych 30 miesięcy wojny. Ze względu na skalę zbierania danych wtedy, zapewne zarejestrowano z dużą precyzją częstotliwości i profile lotu wszystkich nowoczesnych rosyjskich pocisków powietrze-powietrze, systemów obrony powietrznej i samolotów. Możliwe, że po modernizacji ukraińskie F-16 potrafią wykrywać i namierzać rosyjskie myśliwce Stealth Su-57 albo unikać rosyjskiego najnowocześniejszego systemu rakietowego Ziemia-Powietrze S-400. Wojna znacznie się rozwinęła od czasu instalacji modernizacji i nadal będzie się zmieniać. Pojawiło się wiele nowych lub zmodyfikowanych rosyjskich dronów, rakiet, systemów walki elektronicznej, emisji, zmieniających się taktyk itd. Jakie sygnatury należy załadować, by biblioteka zagrożeń F-16 była optymalna? To niemożliwe bez systemu rejestrującego nowe sygnatury i przesyłającego je do bibliotek zagrożeń w czasie rzeczywistym. To święty graal wojny elektronicznej i Stany Zjednoczone pracują nad takim systemem, ale nie ma dowodów, że jest gotowy lub dostępny. Najbardziej realną opcją dla Ukrainy jest ręczna, lokalna aktualizacja Electronic Warfare Management Unit w F-16 przez techników 68. Eskadry Walki Elektronicznej. To może być możliwe dzięki dwóm nowym kompleksom na ciężarówkach, które Ukraina wprowadziła w 2025 roku, by wspierać amerykańskie F-16, systemy opracowane przez grupę Powrót do Życia, wspierane przez ukraińskie wojsko i sektor energetyczny, pozwalają prowadzić operacje i naprawy F-16 z różnych miejsc, nie tylko ze stałych baz. Miejsce stacjonowania ukraińskich F-16 i Mirage 2000 pozostaje tajemnicą. Bazy, gdzie prawdopodobnie stacjonują, są stale atakowane przez Rosję od początku wojny, zwłaszcza od pojawienia się F-16. Lotnisko wojskowe Starakosty Antyny, największa baza lotnicza Ukrainy, zostało trafione co najmniej 13 razy pociskami Kinżał i innymi rakietami. Ukraina trzyma F-16 w małych grupach i przenosi je między różnymi miejscami. Nowe mobilne kompleksy mają przyspieszyć ten proces. Pierwszy ma stanowisko dowodzenia, planowania misji, odprawy dla pilotów i miejsce odpoczynku personelu. Drugi ma warsztat do testowania uzbrojenia i samochody do załadunku amunicji na samoloty. Jest całkowicie możliwe, że regularne aktualizacje Electronic Warfare Management Unit mogłyby być przeprowadzane stąd. Nawet aktualna biblioteka zagrożeń i system Electronic Warfare Management Unit nie są cudownym rozwiązaniem. To nie sprawi, że ukraińskie F-16 staną się bronią, która wygra wojnę. Ukraina po prostu nie ma ich wystarczająco dużo, by poważnie zagrozić Rosji w powietrzu. Nawet mając setki samolotów, latami nie miałaby tylu wykwalifikowanych pilotów, by je wykorzystać. Świadomość, że ukraińskie F-16 mogą wykrywać i przeciwdziałać niemal każdemu rosyjskiemu zagrożeniu, dodatkowo utrudniła planowanie misji rosyjskim siłom powietrznym i zespołom walki elektronicznej. Jak mogą być pewni, czy radary Su-35 wykryją zmodernizowanego F-16 albo odwrotnie? A jeśli Electronic Warfare Management Unit F-16 zna częstotliwości radarów rosyjskich rakiet, dzięki temu ukraiński pilot myśliwca może wypuścić flary lub obrać taki lot, by uniemożliwić namierzenie przez rosyjskiego przeciwnika. Ta modernizacja oznacza, że atakowanie ukraińskiego F-16 lub nawet zbliżanie się do przestrzeni powietrznej, w której może znajdować się ukraiński F-16, to nowe ryzyko dla rosyjskich pilotów i planistów misji. Rosyjskie siły powietrzne będą działać ostrożniej i mniej agresywnie tam, gdzie podejrzewają ukraińskie F-16. Zmodernizowany Electronic Warfare Management Unit prawdopodobnie wpłynął na to, że Ukraina straciła bardzo mało F-16, mimo doniesień o codziennych stratach przez cały 2025 rok. Ukraina wykorzystuje je głównie do ochrony głównych miast, nie do działań ofensywnych, więc zazwyczaj znajdują się daleko za linią frontu i bezpośrednim zagrożeniem. Mimo to, spośród czterech F-16, o których wiadomo, że zostały zestrzelone do tej pory, wszystkie wydają się zostać trafione przez ogień własny lub doznały awarii technicznej albo innego nagłego wypadku, a nie przez rosyjskie pociski. Dzięki ukraińskiej taktyce przemieszczania F-16 i zaktualizowanej bazie zagrożeń udało się utrzymać te samoloty w bezpieczeństwie. W miarę jak pozostałe F-16 dla Ukrainy będą dostarczane, a umiejętności pilotów w obsłudze nowego myśliwca będą się nieuchronnie poprawiać, to może być tylko dobra wiadomość dla ukraińskich sił powietrznych. Kliknij przycisk „Lubię to”, jeśli podobał Ci się film, i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z najnowszą technologią wojskową, wiadomościami i wszystkim, co związane z wojskiem. I jak zawsze dziękuję za oglądanie.